Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Dzisiaj mam bardzo obszerne dzieło pana Jakuba Żulczyka, Jakub Żulczyk, Wzgórze psów.
Pozdrawiam, pozdrawiamy Kubę, który jest prywatnie moim kolegą.
Pan Jakub nie jest moim kolegą.
Mhm.
<laughs> Napisał wiele innych książek. Wiem, że niektóre z jego dzieł są filmowane. Ja przeczytałam do tej pory tą jedną powieść. Dla mnie jest to powieść w pewnym sensie obyczajowa, ale również jest to taki mocny thriller. Obyczajowa, ponieważ jest tutaj bardzo dużo różnych postaci i drugoplanowych postaci. Rzecz dzieje się w mazurskiej wiosce i to jest wioska, która jeśli chodzi o po prostu porównanie i tak naprawdę, tak jak przeczytałam, to nazywa się Jeziorany, ale tutaj w tej powieści to jest Zybork.
Okej.
Tak, taka nazwa tej wioski.
Mhm. Czyli ta nazwa została stworzona na potrzeby książki.
Książka jest potrzeby książki.
Mhm.
Nie wiem, jak dużo tutaj jest z autobiografii pana Żulczyka. Być może dlatego, że jak się orientuję, to też pochodzi z Mazur i też utrzymuje się z felietonów, pisania książek, scenariuszy, a powieść jest, dotyczy dwojga młodych ludzi przede wszystkim i jest to, jest to Mikołaj Głowacki, który właśnie wyemigrował z Mazur, z tego Zyborka, z tej miejscowości do Warszawy i jego żona. W Warszawie oboje pracowali i właśnie ten Mikołaj Głowacki napisał jakąś bardzo poczytną książkę, za którą miał troszeczkę kasy. Jego żona była dziennikarką i kupili mieszkanie w Warszawie. Żyli sobie bardzo przyjemnie, spotykając się z młodymi ludźmi w swoim wieku, bo to są ludzie tak gdzieś po trzydziestce.
Brzmi to jak trochę opowieść o Kubie.
Dlatego mówię, nie wiem, jak dużo jest tutaj autobiografii w tej książce. I w pewnym momencie y, żona traci pracę, a y, Mikołaj nie może się przemóc, nie może napisać następnej książki. Opuszcza go wena twórcza, y, ma problemy sam z sobą i okazuje się, że problem, problemem jest spłacanie rat kredytowych.
Mhm.
W związku z tym postanawiają, że to mieszkanie wynajmą w Warszawie i te pieniądze, które będą dostawali z wynajmu, to będą spłacali kredyt, a sami pojadą przynajmniej na rok do, do ojca Mikołaja, do Zyborka. Ojca, ponieważ jego mama już nie żyła.
To mogą być, to mogą być pomieszane coś troszkę biografia z różnymi mm, nawet obawami Kuby, bo Kuba wielokrotnie mówił, że y, czego on się bardzo boi, to y, kredytów.
Wrócić. A, my się nie boimy. <laughs> Niestety.
<laughs> No.
Jak to, jak to w jakiejś piosence było, całe życie na kredycie, jestem niewolnikiem banku.
<laughs>
I mm, najważniejsze, żeby spłacać.
No.
<laughs> No i po prostu to znaleźli takie rozwiązanie i przyjechali do ojca. Ojciec ma drugą żonę, w pobliżu mieszka brat Mikołaja. I ja mówię takie rzeczy, bo to jest po prostu początek książki i w zasadzie to nie jest sedno, tylko to y, od tego się zaczyna i to jest taką y, odskocznią, podstawą do dalszych y, treści i do dalszych rozważań. I w momencie, kiedy już tam są u ojca, mieszkają w takim pokoju na strychu, ojciec ma drugą żonę, tam są jeszcze dzieci i przedstawiony jest obraz tego miasta. Książka była pisana, tak jak tutaj przeczytałam, dwa tysiące piętnasty, dwa tysiące siedemnasty, w dwa tysiące siedemnastym roku zakończył i książka została wydana. Jest tutaj po, y, wspomnienia Mikołaja, bo jak wrócił do tej swojej y, rodzinnej miejscowości, to y, są rozdziały, gdzie on y, sobie przypomina, jak to było, jak, y, jak w jego czasach takich młodzieńczych. Y, I tutaj jest podkreślony rok dwutysięczny.
Więc skoro on z tej Warszawy wraca, więc zakładam, że i ma trzydzieści parę lat, więc zakładam, że to są właśnie już lata takie dwa tysiące czternaście, piętnaście, może faktycznie szesnaście. Dlaczego ja to podkreślam? Dlatego, że obraz tego miasteczka mnie się w ogóle nie kojarzy z latami właśnie już dwudziestego pierwszego wieku i tak głębokiego dwudziestego pierwszego wieku. Ten obraz, który jest pokazany tutaj tej miejscowości mazurskiej, mnie się kojarzy z latami dziewięćdziesiątymi. I dlaczego? Dlatego, że w latach dziewięćdziesiątych po transformacji, po tym jak zostały zlikwidowane P G R-y, jak zostały zlikwidowane jakieś takie miejsca ostoi, gdzie ludzie może byli biednie żyli, ale żyli po prostu spokojnie, mieli poczucie bezpieczeństwa i nagle to poczucie bezpieczeństwa im zostało zabrane. P G R-y były sprzedane. W wielu przypadkach bardzo y, nieuczciwie. Ja akurat y, w tamtych latach miałam troszeczkę do czynienia z Agencją Własności Rolnej. Wtedy była y, hiperinflacja, bardzo duże, y, y, bardzo duże po prostu były y, procenty, jeżeli się chciało gdzieś pożyczyć w banku pieniądze. A tutaj można było kupić na raty, na długie raty, dostawało się raptem cztery procent, czyli nawet tutaj w dzisiejszych czasach kredyt na cztery procent to chyba jakieś korporacje dostają. I sprzedawali cały majątek, wszystko co możliwe było z tych P G R-ów wysprzedawali. Z tych pieniędzy mogli sobie spokojnie płacić ratę albo zakładać jakiś inny interes, a wszyscy ludzie, którzy w tych P G R-ach pracowali, zostawali na bruku. I w większości przypadków ci ludzie byli tacy zagubieni. To byli ludzie, którzy potrafili pójść do pracy, zrobić swoje, dostać jakiś deputat, dostać swoje pieniądze i nie myśleć o tym, że muszą wykazać jakąś inicjatywę. I w związku z tym było bardzo wiele frustracji, wiele jakichś działań takich złodziejskich, pijaństwo, bo
Jest film dokumentalny, bodajże chyba nawet cudem zapamiętałem tytuł, chyba się nazywa Arizona. I jest o winie Arizona, który właśnie jest dokładnie o tym, jak upadł P G R, jak cała wieś sobie nie radzi, wszyscy, wszyscy, dużo ludzi wpadło po prostu w alkoholizm.
tak, w formie takiej lekko komediowej to jest Pieniądze to nie wszystko. Z Markiem Konradem.
No, chyba, chyba wiem, no.
No i właśnie to były takie negatywne skutki transformacji, ale to było w latach dziewięćdziesiątych. Ja też znam taką jedną wieś w województwie nowogardzkim, gdzie po prostu coś takiego jak się rowerem jechało, to potrafili dwóch, trzech i napaść, żeby rower ukraść. Więc yy, nie mówiąc o tym, że yy, kradzieże wszelkiego rodzaju, żeby po prostu przeżyć. Ale już ten moment, który ja tutaj znam w tej wsi koło Nowogardu, to już dwudziesty pierwszy wiek i te późne lata dwudziestego pierwszego wieku, późne lata, wszędzie, biorąc pod uwagę dziesiąty, dwa tysiące dziesiąty, czternasty, piętnasty, już tam wszystko się pozmieniało. Już yy, nawet jeżeli ktoś ten P G R kupił, ziemi nie obrabiał, ale już są dotacje unijne. W dwa tysiące czwartym roku już yy, nawet jeżeli ktoś miał jakąś większą ilość ziemi kupioną, to już mu się opłaciło tą ziemię obrabiać. Już to zupełnie wszystko inaczej wygląda, przynajmniej z tej perspektywy tu województwa zachodniopomorskiego.
No ale może na przykład tam wyglądało to inaczej.
A tutaj właśnie dlatego ja mówię, ja nie wiem, dlatego że tutaj jest właśnie ten opis taki, który mnie się kojarzy z latami dziewięćdziesiątymi, jest właśnie w tym momencie, kiedy przyjeżdża ten Mikołaj z żoną do Zyborka. I tutaj jest i przestępczość, i podpalenia, i ludzie giną, i, i morderstwa, i porwania. No po prostu taki bardzo mroczny obraz tego miejsca. Jest tam pani burmistrz, którą ojciec, ojciec Mikołaja chce po prostu odwołać z tego stanowiska i sam zostać burmistrzem, ponieważ właśnie tam się dzieją takie rzeczy, że ona jest burmistrzem takim malowanym, a rządzi jakiś bandyta, który chce po prostu przejąć pewne własności, zburzyć czworaki, ludzi na bruk. No w każdym razie dużo takich bardzo nieprzyjemnych rzeczy się tam dzieje. A i to jest właśnie według mnie ta część taka obyczajowa książki.
A oprócz tego książka jest bardzo mm, mocno y, powiązana z przeszłością. Właśnie z tym rokiem dwutysięcznym, który jest tutaj akurat y, podany. I wtedy y, ginie dziewczyna, y, dziewczyna, z którą się spotykał Mikołaj. I to jest dla niego taka trauma. I to jest właśnie taki thriller, takie właśnie napięcie budujący, gdzie pewne sprawy właśnie się dopiero wyjaśniają teraz, jak, on, jak Mikołaj już przyjeżdża do Zyborka. I po prostu jest taki typowy thriller, taki może troszeczkę gdzieś ze szwedzkich standardów, gdzie coś się dzieje w tej chwili, ale wychodzą z ciemności i z mroków jakieś straszne sprawy, które się działy w przeszłości, które wszyscy chcieli zakopać i już nie mieć z tym do czynienia, a nagle to wszystko zaczyna wypływać.
Wychodzą trupy z szafy.
Wychodzą trupy z szafy.
A jak Ci się podoba w ogóle mm, pióro Kuby?
Bardzo nowoczesne, bardzo współczesne, yy, trochę wulgaryzmów, ale nie rażą.
Mhm.
Myślę, że takim językiem się posługują yy, niektóre środowiska, yy, może często młodzież, ale to nie jest tak, żebym powiedziała, że książka jest wulgarna. Książka po prostu realny język, którym się posługują niektórzy młodzi ludzie i, i to jest takie...
Czasami twój synek.
<laughs> Czasem mój synek. Ale to jest moim zdaniem tak napisane bardzo współcześnie. I myślę, że, że bardzo realnie. Z drugiej strony książka trzyma w napięciu, ma dużo wątków. Ten, ta miejscowość, ten Zybork w zasadzie jest bardzo przedstawiony taki, no, nieciekawie.
Mhm.
Taki dla mnie jest taki mroczny, szary, ponury. I w zasadzie jest tu też taka, takie odniesienie, że tą pierwszą książkę, którą napisał ten Mikołaj Głowacki, to napisał o swojej miejscowości. O swojej miejscowości, z której pochodził. I dlatego przez tyle lat nie chciał tam wracać nawet do rodziny, tym bardziej, że były niedobre relacje jego z ojcem i tak dalej, ale nie chciał dlatego, że on bardzo mocno w tej swojej pierwszej powieści swoją tą miejscowość, w której mieszkał, no można powiedzieć w cudzysłowie, sprofanował. I opisał takie rzeczy, które nigdy nie miały miejsca, a po prostu, żeby ta powieść była bardzo dobrze się sprzedawała i żeby była taka kontrowersyjna, to opisał, że ksiądz pedofil, że ojciec go bił mm, dla przyjemności, że ktoś kogoś mordował i w lesie zakopywał. I takie po prostu. I cała wieś miała do niego pretensje, czy ta cała ta miejscowość miała do niego pretensje wszyscy, że tak wszystkich
Szkalował.
szkalował.
Polecasz książkę?
Polecam książkę, warto przeczytać. Ja wielu takich współczesnych książek nie czytałam, więc to jest dla mnie coś nowego. I wartka akcja, dużo ciekawych rzeczy, bardzo zaskakujące zakończenia, zwłaszcza tych wszystkich rzeczy, które się działy w dwutysięcznym roku, a które zostały rozwiązane teraz na końcu tej książki.
Okej. Okay. No, a Kubie życzymy, żeby nigdy nie omijała go wena. E, jeszcze jakiś komentarz?
I żeby nie musiał wracać <laughs> na, na stare śmieci w cudzysłowie, tylko dla przyjemności. Mazury są piękne, ja Mazury znam z lat siedemdziesiątych, więc te Mazury, które tutaj są opisane, mi się tak za bardzo nie komponują, ale może świat się zmienił.
No tak, poza tym co ty znasz z Mazur, główne miejsce, je, no, jezioro i tak dalej, tak?
Giżycko, Pierkunowo.
A tam jest całe życie nieturystyczne.
Tak. Nieturystyczne.
No właśnie.
I to, wiesz, minęło pół wieku od tamtego czasu, więc też się dużo zmieniło.
No tak. Dobrze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję również. Pozdrawiam.